Witam, tu Andrzej, Witryny Świat Ducha. Dzisiejszy temat: ciemni, czyli ciemne istoty duchowe, chcą nas przekonać, że będąc narcyzami jesteśmy we wspaniałej sytuacji. Jeżeli jesteśmy w relacji z narcystycznymi osobami, no to jest wspaniała sytuacja. Powiem wam, dlaczego oni tak sądzą. Ten film nagrywam w odpowiedzi w jakiś tam sposób na komentarz z linkiem właśnie do takiej wypowiedzi pewnego pana, który, którego można nazwać nauczycielem duchowym. On się sam tytułuje mistrzem i rzeczywiście ma no, niebywały, niebywałą świadomość duchową. Oczywiście ducha też ma. Pytanie jest, czy jego postawa, czy jego przekonania są poprawne. Bo to, że ktoś ma ducha i że ktoś naucza duchowa, to nie znaczy wcale, że od razu jest po świetlistej, czystej, jasnej stronie. Bo może nie jest. Także ja tutaj nie będę o nim mówił, tylko o jego przekonaniach. Jak to jest? Zaczyna się to od tego, że pan mówi o tym, iż relacje z osobami narcystycznymi są czymś bardzo potrzebnym i bardzo dużo dającym. I mówi w ten sposób: dajesz sobie najwyższy poziom trudności, ponieważ nagroda jest największa. To znaczy jest świadomy tego, że trudność w działaniu z, z tymi ludźmi zaburzonymi jest bardzo duża. No sami, sami pewnie wiecie, że żyjąc z osobami narcystycznymi można nie osiągać własnych celów życiowych, można się zapaść, można mieć uszkodzony los, można zostać wręcz przejętym w roli sługi takiego narcyza, zamiast być osobą, która jest na równych prawach. Za-, narcyz jest, tak jak autentyczny mówi na swoim kanale, jak rozkapryszone dziecko, jak bachor i, i jest oczywiście znane to, że osoby narcystyczne są nieugodowe, są oszukańcze, są egoistyczne do, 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 do sufitu. Do sufitu jest tam Można by wiele narzekać na, na narcyzów. Natomiast, żeby przeżyć z nimi, trzeba mieć odpowiednio wysoki poziom umiejętności i stosować to. I to wcale nie w sposób łatwy się dzieje. I pan mówi właśnie, że my sobie <clears throat> dajemy najwyższy poziom trudności, ponieważ nagroda jest wysoka. I tutaj co mówi? Pogu- nagrodą jest pogłębianie zbiornika miłości i mądrości. I mówi, że to jest właśnie forma ewolucji. Ewolucja na tym polega, że ta przestrzeń miłości i mądrości się pogłębia i jest możliwość zwiększania tego. No to dzisiaj o tym powiemy, czy tak rzeczywiście jest. A na, na początku chciałem powiedzieć, że te filmy nagrywam dla osób wysoko wrażliwych, mających kłopoty z narcyzami, z własną straumatyzowaną duszą i interesujących się duchowością. Dla innych osób te filmy mogą wydawać się niepoprawne czy też nieodpowiednie. I dziękuję bardzo za wszelakie komentarze, za wszelakie pytania. No, z tego też powstał dzisiejszy film właśnie z komentarza i z pytania. I dziękuję bardzo za wsparcie dla kanału, jakie mi dajecie. Tak więc mamy postawę właśnie taką, że pan uważa, że pogłębianie zbiornika miłości i mądrości to jest ewolucja i potrzeba tego. I wręcz więcej mówi. Przy braku narcyzów nie ma wyzwań, nie ma ewolucji. Czy na pewno? Czy na pewno to, że tutaj jesteśmy udręczeni, oszukiwani, presjowani, zalewani tymi energiami, to nie znaczy, że to jest jedyna, jedyny sposób. Że to jest jedyny sposób, który mógłby funkcjonować. Także powiedzenie, że nie ma ewolucji przy braku narcyzów jest oszukańcze. Podobnie jak zresztą mówią na przykład w polityce, że no wiecie, bo tutaj żyjemy w kapitalizmie, a kapitalizm jest jedynym najlepszym systemem.
Na pewno? Na pewno jest najlepszym systemem? To nie dlatego jest yy, kapitalizm najlepszy, że jest najlepszy, tylko dlatego, że wygrał. Że, że wygrał w, w, w szrankach z innymi. Ale to nie dlatego, nie jest najlepszy, najlepszym systemem. Nie, nie można. Kapitalizm jest najlepszy wszystkiego, co można sobie wyobrazić. Na pewno? To, to trzeba mieć naprawdę, że tak powiem, wąskie patrzenie, wąskie spojrzenie, żeby sobie wyobrazić, że to jest jedyne. Podobnie tutaj. Przy braku narcyzów nie ma wyzwań, nie ma ewolucji. No nie wiem, bo wiecie, pedagodzy mówią jawnie, w procesie uczenia się kary są nieskuteczne. Natomiast serdeczne podejście i miłość bardzo mocno pozytywnie skutkuje. A co, narcyz ma serdeczne podejście i miłość? Nie, on tylko ma to na początku, na zanętę, na przynętę, a reszta to są realizacje jego ukrytych, niecnych zamiarów, nieżyczliwych intencji w, w środku. Brak empatii, brak brania pod uwagę drugiego człowieka. Czyli narcyz jest z definicji nieefektywny w swoich działaniach. To, to, to się nie może udać. Tam jest po prostu porażka na dzień dobry, zapisana. Jak, jak widzicie na, na narcyza, to widzicie, że to jest tam, że taki pan porażka albo pani, pani tragedia, w zależności od płci. I teraz mówienie, że nie ma ewolucji, nie ma pogłębiania zbiornika miłości i mądrości, jeżeli nie ma narcyzów. No przecież można sobie wyobrazić zdrowe relacje. To mi się przypomina taki pedagog amerykański, tam czterdzieści lat temu, czy, czy ileś, Glenn Doman. I Glenn Doman pracował z dziećmi, często małymi dziećmi, i mówi w, w swoich książkach mówi tak, że dzieci uczą się od osób, które kochają. Czyli jest to zwrócenie uwagi na to, że bardzo nam potrzeba miłości, bo wtedy Uczymy się. Wtedy się uczymy. Wtedy zachodzi właśnie ta ewolucja. A przy narcyzie nie ma pozytywnego uczenia się. Tak jak w jednym z filmów mówiłem, że <clears throat> pewien, e, pewien trener biznesowy do, wykrył to, że potrzebujemy jako ludzie aprobaty od osób, które doceniamy. Ale niestety możemy źle wybrać. I tak, i to ciekawe, to dusza wybiera tych ludzi, od których my po, potrzebuje aprobaty. I może wybrać narcyza, ale od narcyza nie, nie dostanie aprobaty. I wtedy jest cierpienie. Wchodzi się po prostu w, w wielkie cierpienie, dręczenie. To, to ma być, to ma być to pogłębianie zbiornika miłości i mądrości? No nie sądzę. Nie sądzę. Można mieć wątpliwości, czy bez oszustw, karania, kłamstw, bez poniżania da się żyć. No to ja rozumiem, że bez tych rzeczy, no to jest właśnie zdrowe, zdrowe podejście. To jest właśnie zdrowa relacja. A powiedzenie, że coś niezdrowego jest bardzo potrzebne, żeby na, nastała ewolucja, jest, można powiedzieć, perwersyjne. To jest jakaś, jakaś tragiczna pomyłka. To jeżeli ktoś jeszcze nie jest przekonany, to ja powiem tak, że możemy sobie wyobrazić, że jakiś zabijaka przychodzi do jakiejś osoby, taki jakiś typ spod ciemnej gwiazdy i mówi: ja cię teraz zbiję tak, że ci połamię kości. A, a tamten drugi mówi: dlaczego? Czy ty nie możesz się ze mną porozumieć? Nie możesz ze mną y, spokojnie rozmawiać? Nie może nam być miło w relacji?
A tamten zabijaka mówi, nie, bo jak ci połamie kości, to będziesz miał do, dodatkowo wiele doświadczeń. Będziesz wiedział, co to jest cierpienie, co to jest ból połamanych kości. Będziesz wiedział, co to jest operacja chirurgiczna, jak się ledwo przeżywa. Ale ten, ta ofiara, która niby ma być, pyta się tamtego, mówi tak, no dobrze, ale czy ty, czy to nie, nie rozumiesz, że, że to może po prostu mnie boleć, czy że ja mogę cierpieć mocno przez to? A tamten zabijaka mówi, ale mnie to nie obchodzi. Ja to robię dlatego, że ja sobie realizuję siebie. No ale co, co realizujesz siebie? No bo jak cię zbiję, to mi będzie fajniej, będę mieć ulgę, będzie przyjemniej się czuć. Tak narcyz właśnie. Wewnątrz siebie te siły, które stoją za narcyzem, o których tutaj na kanale mówię, te siły właśnie tak działają, że one chcą się wyżywać na ludziach. I to się nazywa sadyzm. To jest przyjemność zniszczenia, przyjemność zrobienia krzywdy. Tak. Także pan bardzo ładnie i głęboko mówi, ale motywacje są ciemne bardzo, intencje nie, nieżyczliwe wobec ludzi. No można powiedzieć, no dobrze, no ale bez tych narcyzów czy się dałoby rozwijać? No dałoby się rozwijać, co to? Trudno sobie to wyobrazić, że w, w miłej, radosnej atmosferze można osiągać jakieś pozytywne efekty? Przykładem mogą być Amisze z U S A, którzy, którzy starają się właśnie trzymać za wszelką cenę tych pozytywnych wzorców. Na ile im to wychodzi, nie wiem, bo ja tam nie byłem i nie, nie patrzyłem się na to, jak, jak oni żyją ze sobą, ale z zewnątrz tak wygląda, że oni widzą, że świat w cudzysłowie zwariował i oni nie chcą mieć z tym wiele wspólnego, prawda? No właśnie. Także ciemni chcą bardzo nas przekonać, że z narcyzem, z narcyzami jesteśmy we wspaniałej sytuacji, Ale ja bym proponował nie dawać się nabierać na to, na tą bajeczkę, bo realnie biorąc, tak jak mówiłem o pedagogach, którzy odkryli, że ludzie o wiele lepiej odpowiadają na pozytywne, serdeczne, kochające podejście. I to jest podejście ze, ze strony świetlistej, dążące do Boga, który jest źródłem życia i miłości. I tego wam życzę i tutaj pod, podepnę ten film. Natomiast no to jest przykre, tak jak ten obrazek dzisiejszy też jest przykry. No niby jest zrobiony, zrobiona fotka, zrobiony obraz krajobrazu, niebrzydkiego, ale to po prostu jest w tak tragicznych kolorach, że ten cały obrazek jest przykry, prawda? Natomiast możemy z- zmienić sobie obrazek. Możemy nie włączać się w relacje z osobami narcystycznymi. Nie musimy podejmować tej gry. Nie musimy być z nimi związani. A jeżeli już jesteśmy, jeżeli już byliśmy, jeżeli byliśmy nawet od dzieciństwa związani, no możemy się jakoś ratować, możemy wyciągać się. Niestety to potrzeba nam, żebyśmy siebie sami, jak, jak, jak ten baron Münchhausen, sami za włosy musimy się wyciągnąć z bagna. To jest taka bardzo mocna metafora. Sami za siebie, za włosy. Musimy wyrywać siebie z tego. Na przekór bardzo wielu ludziom. Na przekór bardzo wielu przekonaniom. Tak jak dzisiaj ten, ten pan. Niby takie, takie mądre nauczanie, ale to nie jest mądre nauczanie. No dobrze, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Na razie.